Bo tutaj mamy rekordzistę. Jest rekord nowy, jestem w szoku, nie wiem, co się dzieje, szczerze mówiąc. Dzień dobry, szanowni państwo. Oto i on, nowy Mac Mini. Jestem strasznie podekscytowany. To jest w ogóle najciekawszy komputer, jaki od dawna się pojawił w ofercie Apple'a. To jest szatan. Po prostu mały diabeł. Będę go testował przez najbliższe dni. Jeżeli macie jakieś potrzeby testowe, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Tymczasem od razu podpowiem, zdradzam na wstępie. Mamy konfigurację z 512, jeśli chodzi o SSD, 24 GB RAMu. Jest to M4 Pro. Model wyposażony w 12-rdzeniowe CPU, 16-rdzeniowy GPU, czyli ma Thunderbolta 5, którego nie mam w tej chwili jak przetestować niestety. Nie mam żadnych akcesoriów, które by go wspierały. No i jakie to jest leciutkie. Niesamowite. Mamy z przodu dwa porty z końcówkami USB-C. Mamy tutaj też port 3,5 mm mini jack. To jest nietypowe miejsce dla niego. Zazwyczaj jest z tyłu, ale z tyłu jest <laughs> bardzo mało miejsca. Tutaj mamy 3 Thunderbolty 5, jedno HDMI i jedno złącze Ethernet. Być może jest to 10-gigowe, być może jedno, nie wiem. Warto wziąć 10. I zasilacz jest w środku, więc podłączamy go tylko kablem, nie ma zewnętrznego zasilacza, co jest mistrzostwem świata. <clears throat> Prawdopodobnie można gdzieś go schować w szafce, za telewizorem, za monitorem, w najprzeróżniejszych miejscach. No i od spodu mamy tylko kratkę wentylacyjną, napis Mac Mini plastikowy oraz ten nieszczęsny przycisk, z którego i tak nie będziemy często korzystali, więc nie powinno to stanowić absolutnie żadnego problemu. W środku mamy jeszcze tak, kabel zasilający, pleciony, bardzo fajnie wykonany, bardzo porządny, bez uziemienia. Zapowiadają się szalenie ciekawe testy. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, co to potrafi. Jeszcze <laughs> bardziej jestem ciekawy, co potrafi w bazowej wersji z M4, ten najtańszy za 3000 zł, 3,5 z portem 10-gigowym lub ewentualnie za 2,5 plus 500, jeśli macie zniżkę edukacyjną. Więc podłączam go, uruchamiam, konfiguruję, zaczynam benchmarki. Zobaczmy, jak się spisuje. Skończyłem robić benchmarki. Jestem w szoku, nie wiem, co myśleć, jestem pod wrażeniem. To jest komputer, który namiesza na rynku. Gwarantuję wam, M4, ten bazowy nawet. Jego nie testowałem. Podejrzewam, że jest wybitny, ale sztuka w tej chwili tutaj testowana M4 Pro. Jeżeli macie 7,5 tysiąca na M4 Pro, to jest to, co chcecie. Dobra, zacznijmy.
Zacznijmy od konkretów. Po pierwsze, jest bardzo mały, jest bardzo lekki i dużo zupełnie inna konstrukcja jest niż poprzednika. Jest skrajnie różna. Jest dużo mniejszy, dużo wyższy, przez to łatwiej go umieścić gdziekolwiek na stole. Również będzie go łatwiej podczepić gdzieś z tyłu za jakimś monitorem albo coś za telewizorem, być może nie wiem, gdzie go chcecie zmieścić, ale na pewno będzie prościej. Jest grubszy, więc może będzie trudniej, jeżeli jest coś, co blisko jest, na przykład ściany, telewizor. Ale najważniejsza rzecz, pomimo małego rozmiaru, zasilacz jest w środku w obudowie, więc jest tylko potrzebny kabel, nie trzeba żadnego zasilacza nigdzie podłączać, ciągnąć, to jest super wiadomość. Specyfikację już wszyscy znacie, wiecie, że w bazie jest 16 GB RAMu. Testowana specyfikacja tutaj jest trochę inna. 24 GB RAMu, M4 Pro, 512 GB SSD. Wyższa półka trochę, ale jest to bazowa konfiguracja M4 Pro. Za tym wszystkim też idą porty Thunderbolt 5, a nie Thunderbolt 4, które są w zwykłej M4. Taka jest najważniejsza chyba technologiczna różnica między nimi. Za to wszystko, czyli te 24 zamiast 16 GB RAMu, 512 zamiast 256, M4 Pro, bazowe M4 Pro, 12 rdzeni CPU, 16 GPU. To jest konfiguracja 8P plus 4E. Także inna niż przy M3. Bardzo fajna konfiguracja w przypadku M3, czyli mam więcej tych rdzeni szybkich, mniej tych nieprądożernych. W cenie to jest 3000 kontra 7500 zł. Jeżeli macie zniżkę edukacyjną, no to oczywiście możecie sobie tam jeszcze trochę ekstra odjąć z tej ceny. Polecam, niezależnie co bierzecie, polecam 10-gigabitowe złącze, żebyście mieli Ethernet szybszy, bo już mamy światłowód szybszy, więc warto w to od razu już teraz zainwestować 500 zł. Nie ma tragedii. To tak. Akcesoria. Mamy już akcesoria z USB-C. Nie różnią się niczym poza tym, że jest nowe złącze, więc no fajnie. To jest to niewątpliwie dobra rzecz. Przypominam, że klawiatura ma Touch ID, a Touch ID jest bardzo wygodne. Dobra, przejdźmy do benchmarków. Najważniejsze rzecz. SSD. Tu jest 512, czyli wiemy, że mamy dwa chipy 256 GB. Co ciekawe, one są na osobnej kości. SSD nie jest wlutowane w płytę główną. Są na osobnej kości, ale jej nie kupimy. Nie kupimy takiej. Nie, Apple nie sprzedaje takich dysków z rynku, nigdzie takich nie weźmiemy. Natomiast jeżeli <laughs> jesteście wyjątkowo zdolni i macie umiejętności grzebania, to możecie wylutować te dwie kości, wlutować dwie większe kości, na przykład dwie, nie wiem, terówki i będziecie mieli 2 tera i wyjdzie was to taniej. Ale patrzyłem, jak ta procedura wygląda. Ja jakąś tam zdolność lutowania mam w życiu, bym się tego <laughs> nie podjął. To jest już dla mnie wyższa szkoła jazdy. Jeżeli macie takie zdolności, proszę bardzo. Natomiast realnie rzecz biorąc, polecam po prostu weźcie taki SSD, jaki potrzebujecie i nie kombinujcie tutaj. Teraz tak. Jest to najszybsza Apple'owa 512, jaką dotychczas mieliśmy. Od razu wam to zdradzę. W odczycie ma niecałe 5,1 GB na sekundę, w zapisie niecałe 4,1 GB na sekundę. Także całkiem zacne wyniki. Z innych 512, które dotychczas mieliśmy, tak współczesnych, to była w iMacu M3 miałem 512 w testach, tam było 2,9 na 3,3 i 512 mieliśmy jeszcze w MacBooku Air 15 cali, też M3 tam była i tam było też 2,9 na 3,4. Teraz mamy 5,1 niecałe na 4,1 niecałe, więc jest wyraźnie szybciej. Spodziewam się, że ten wzrost prędkości będzie dotyczył każdego SSD, niezależnie jak sobie zamówicie. Bardzo ciekaw jestem, jaką wydajność ma 8 tera. Teraz tak, zrobiłem Geekbencha szóstkę dla formalności, mimo że nie przepadam za tym testem, zrobiłem dla formalności. <laughs> Jest to najszybszy single core w historii Mac i jest to jeden z najszybszych single core'owych procesorów na rynku, łącznie licząc desktopy wszelkie intelowe i tak dalej. Także jest pioruńsko szybki. W Geekbenchu zaznaczam, bardzo wysoki wynik uzyskał. 3874 punkty w singlu, 20 136 w multicore. 20 136 to jest prawie tyle, co M3 Max w MacBooku Pro 16,2 cala z zeszłego roku, który miał 20 800, czyli 700 punktów zaledwie więcej. Jak zobaczymy później, to się wbrew pozorom nie przekłada zupełnie, przynajmniej w dużej mierze, na wyniki w świecie rzeczywistym. Jeśli chodzi o OpenCL i o Metal, no to różnice mamy już większe. OpenCL nawet nie będę wspominał, bo jest mało istotny w tej chwili, ale mamy 96 tysięcy punktów w przypadku Metal i jest to porównywalne w zasadzie do M2 Pro, który też miał 16-rdzeniowe GPU, tam było 70 niecałe 4 tysiące, tutaj mamy 96. Od razu podpowiem, że M3 Max, który miał 40 rdzeni, jeśli chodzi o kartę graficzną, to tam było 155 tysięcy, więc sporo, sporo więcej. Zrobiłem też nowy test Geekbench AI. W zasadzie mogłem tylko i wyłącznie porównać do mojego MacBooka Pro z M1 Pro na pokładzie i są wyniki no spokojnie tak plus 50%, jeśli chodzi o wydajność. Test jest rozdzielony na CPU, na GPU, na Neural Engine i Neural Engine ma oczywiście najbardziej imponujące wyniki. Tutaj widać różnicę i jest kolosalna momentami. Szczególnie w Half Precision i w Quantized Score mamy skok z 16,2 tysiąca na 37, niecałe 2 tysiąca i z 16 tysięcy na 50,1 tysięcy, więc jest bardzo duża, duża różnica. W MacWhisperze. O, i tutaj w końcu jest zadanie dla AI. MacWhisper to jest aplikacja, która transkrypcję plików audio robi i to jest aplikacja, która wykorzystuje w pełni GPU. Mam w tej chwili nowszą wersję, zaczynałem testy po raz pierwszy na wersji 6.8, w tej chwili mam 10.8.1, więc nie wiem, na ile aplikacja przy okazji została usprawniona jakby sama w sobie, natomiast jeśli chodzi o wyniki, no to nie mam możliwości cofnięcia się w tej chwili. Ale jako przykład wam podam, do M1 Pro, tam mieliśmy w przypadku tego większego pliku, mieliśmy transkrypcję naszego podcastu, która trwała 14 minut 56 sekund, 15 minut powiedzmy w zaokrągleniu. W tej chwili ten sam plik na Macu Mini 11 minut, 4 minuty prawie oszczędności. To jest dużo.
To jest naprawdę dużo. 27%. Fakt, to jest skok z M1 Pro na M4 Pro, więc kilka generacji. Jak widzicie, nie ma tutaj takiego skoku dużego, jak Geekbench wskazywał, ale niemniej jednak jest to bardzo duży skok. Final Cut Pro, niektórzy z Was montują wideo, ja też montuję wideo. To jest wideo, które zaraz będę składał. Dla mnie wyniki w Final Cutie są istotne. Ja robię sobie trzy testy w iMac FCP Benchmark, robię eksport do ProResa 4.2.2. Co mi się zdarza robić? Robię eksport do ProResa 4.4.4.4. Bardzo rzadko mi się to zdarza robić, ale zdarza mi się. H264 robię prawie zawsze. Czasami w tej chwili robię, jeżeli chcę wypuścić wideo w HDR-ze, co ostatnio mi się zdarzało. Jeżeli patrzyliście na ostatnie wideo o recenzji aparatów w iPhone'ach, to ono jest wypuszczone w HDR-ze. Jeżeli macie telewizor z HDR, jeżeli chcecie obejrzeć sobie na iPhone'ie, na iPadzie, który ma ekran ten tandem OLED, albo na jakimś MacBooku, przepraszam, Pro, albo na Pro Display XDR, wszystko ekrany HDR-owe, to tam zobaczycie ten HDR, on będzie rzeczywiście widoczny. Ale wypuszczam w HDR-ze i wtedy robię H265. Tutaj w benchmarkach nie mam jeszcze H265, nie robiłem nigdy. Być może z czasem dołączę też H265 do tego zestawu, ale w międzyczasie mamy bardzo zacny wynik. Wezmę tylko, oprę się o H264. To jest taka w ogóle ciekawostka, że do ProRes 422 prawie nie ma różnicy w czasie eksportu względem Maca Mini M2 Pro, który miał bardzo podobną konfigurację, bo miał 16 GB RAMu, ciut mniej, a miał szybszy SSD, miał 1 TB, przepraszam, większy SSD, on chyba był ciut szybszy, nie pamiętam w tej chwili. Niezależnie. Tamten potrzebował 47, prawie 48 sekund na eksport ProRes 422, ten potrzebował sekundę, półtorej sekundy mniej, 47,3. Prawie nie ma różnicy. Ale w eksporcie do H264 M2 Pro w Macu Mini potrzebował 241 sekund kontra 188 w tej chwili w tym Macu Mini. Różnica kolosalna dosyć. Jest to trochę mniejsze niż wcześniej, 22% różnicy. Natomiast to jest sporo, nadal. To jest nadal sporo. Przykładowo codziennie spędzacie 100 minut na renderowaniu, no to w tym momencie macie 22%, no to 78 minut będziecie spędzali zamiast 100. To jest różnica, to jest pewna różnica. W tym czasie możecie inne pożyteczne rzeczy robić. Jedną rzecz, którą od razu tutaj powiem. Jeżeli renderujecie, komputer jest obciążony, możecie sobie robić w tym czasie coś innego. Nie ma żadnego problemu, komputer potrafi to pociągnąć. Z M1 Pro jest tutaj ta zaleta, że w zasadzie nieważne co robicie, możecie robić jeszcze coś innego. Możecie naprawdę prawie w pełni obciążyć ten procesor. Ja go obciążyłem w pełni i robiłem coś innego, nie było żadnego problemu, nie lagował, nie było żadnych przestojów, nic kompletnie. Teraz tak, dla fanów osób, które grzebią sobie w Lightroomie przy zdjęciach, konkretnie Lightroom Classic. Mamy dwa testy tutaj. Import V2, mam nowszy import, nowszy test importu oraz eksport oczywiście. Przy imporcie różnica jest, trochę jest minutę wolniejszy z hakiem, minutę wolniejszy od M3 Maxa, czyli ten poprzedniej generacji w MacBooku Pro 16 cali, to jest ten najpotężniejszy procesor, 128 GB RAMu, 8 TB SSD. Absolutne monstrum. Potrzebował 2,20, ten potrzebował 3,28, więc no Spora różnica, ale jest dwa razy szybszy od M3, <laughs> dosłownie dwa razy szybszy. M3 potrzebowała prawie 7 minut, to była M3 16 GB na 512. Więc jestem szalenie ciekawy, jak będzie M4 w tym teście wyglądała. Natomiast dla niektórych osób tutaj mamy możliwość, które dużo importują i generują podglądy 1 do 1 do Lightrooma Classic. Potencjalnie tu może być duży zysk. Bardzo jestem ciekawy, jak M4 Max się w tym spisze, bo może być największy szatan z całej rodziny. Istotniejszy dla mnie jest jednak eksport, bo tutaj mamy rekordzistę. Jest rekord nowy, jestem w szoku, nie wiem, co się dzieje, szczerze mówiąc, ale dotychczas mój MacBook Pro na teście eksportu 272 zdjęcia z RAWów na JPEGów z jakimiś tam modyfikacjami potrzebował 2 minuty 11. I to było fajne, to był fajny wynik. Wiecie, dlaczego to był fajny wynik? W 2014 roku potrzebowałem 20, prawie 27 minut na eksport tych 272 zdjęć. Potem mieliśmy skok o 6 lat do przodu i tam trochę nowsza, 5 generacji procesorów Intela, 8 minut 45 sekund. Gigantyczna różnica, 18 minut zysku. Kolosalna przepaść, tak? Potem minęły niecałe 2 lata, to jest kosmos totalny, niecałe 2 lata minęły, M1 Pro w moim MacBooku Pro zamiast 8 minut 45 sekund potrzebował 2 minuty 11 sekund. Czterokrotny zysk, czterokrotny, pomimo że tam to była ogromna skrzynia, komputer bardzo duży, z gigantycznym chłodzeniem i tak dalej, super wydajny. Tutaj mamy komputer, który pracuje na baterii i potrafi to wyciągnąć i wiatraki się nawet nie rozkręcają. To jest absolutnie niewiarygodne. I potem mieliśmy kolejne procesory Apple, M2 potrzebowała zamiast 2 minut potrzebowała 12 minut, tutaj było 8 GB RAMu, które było ogranicznikiem, prawdopodobnie powolne SSD, również sam komputer nie ma wentylatora, więc się przegrzewał. Mac Mini z M2 Pro potrzebował 2,57, więc trochę wolniej był. Mieliśmy M2 potem już w MacBooku Air, która już potrzebowała 4 minut tylko 11 sekund. I w końcu absolutny hit, szok, dwukrotnie ponad szybszy niż wszystko inne, co mieliśmy dotychczas. Mac Studio z M2 Maxem, 12-rdzeniowy CPU, 38-rdzeniowy GPU, 64 GB RAMu, 2-terowy SSD, 59 sekund, 67 dokładnie. <laughs> To był kosmos totalny, tak? Komputer nieograniczony praktycznie termicznie z bardzo wydajnym chłodzeniem. 59 sekund z M2 Maxem. Jako ciekawostkę podpowiem, że M3 Max w MacBooku Pro 16 cali, nie wiem dlaczego, to była potencjalnie mocniejsza konfiguracja. Miał 16-rdzeniowy CPU, 40-rdzeniowy GPU i miał do tego 128 GB RAMu i 8 terabajtowy dysk. Absolutnie topowa konfiguracja. Zamiast 59 sekund w M2 Maxie ten potrzebował 2 minuty 15 sekund. Nie wiem, skąd była ta różnica. Test powtarzałem, to był wynik powtarzalny, w sensie on się nie zmieniał, nie byłem w stanie lepszego. Zresztą 2.15 to był najlepszy, jaki uzyskałem. Ja chyba nawet tu nie uśredniałem, tylko wziąłem po prostu najlepszy ze wszystkich. Dzisiaj mamy Maca Mini za 7,5 tysiąca złotych. Przypomnę, tamten komputer był za 40 tysięcy złotych plus minus parę, chyba plus. Tutaj mamy Maca Mini, M4 Pro, 12 rdzeni CPU, 16 rdzeni GPU, 24 GB RAMu, 512 GB SSD. Wynik? Sekundę szybciej. 58,91. Nie całą sekundę, prawie, ale możemy powiedzieć sekundę.
Nie wiem, o co chodzi. Jest po prostu szatan. I to nie jest nawet topowa wersja. Przypominam, ten komputer możemy zamówić z szybszym SSD, który na pewno pomoże przy eksporcie. Ten komputer możemy zamówić z większą liczbą RAMu. Mamy tutaj 24 GB, możemy zamówić 48 albo 64, jeśli mi pamięć nie myli. I to jest komputer, który jest ponad dwukrotnie szybszy od mojego M1 Pro i jest również względem M2 Pro, również w Macu Mini, szybszy prawie 3 razy, bo tamten Mac Mini z M2 Pro potrzebował 2,57. Jeżeli robicie zdjęcia, nie wiem, jak będzie z tłustszymi wersjami, jeszcze nie wiem, czy RAM pomoże, czy większy SSD, szybszy SSD pomoże przy eksporcie, przy tych czasach, ale jeżeli zajmujecie się fotografią, M4 Pro w Macu Mini to prawdopodobnie jest to, czego szukacie. W przyszłym roku spodziewajmy się na początku przyszłego roku Maca Studio z M4 Maxem i to być może będzie największy możliwy potwór. Nie wiem, czy i jak duży będzie zysk względem M4 Pro, ale to jest komputer, który jest naprawdę zacny. Teraz tak, jest kilka ważnych kwestii. Ten komputer potrafi pracować w trzech trybach energooszczędnych lub nie. Jest tryb automatyczny, jest tryb oszczędny, w którym ja w tej chwili jestem, jest tryb high power, czyli ten najwyższej możliwej mocy. Ja dotychczas pracowałem, cały dzień pracowałem w tym trybie najbardziej wydajnym. Jedyny moment, w którym się włączył wentylator i zaczął hałasować, powiedziałem hałasować, słyszałem go, zacząłem go słyszeć. To było w Lightroomie, przy eksporcie, włączył się tak jakby, jak mamy absolutną ciszę i potem mamy powiedzmy pierwszy poziom, że słyszymy go. Powiedzmy, że jest 10 poziomów wentylatora. 0 to jest cisza. To się włączył na pierwszy, być może drugi poziom, ale raczej tak oceniam go jako pierwszy poziom. Bardzo duża granica była do irytacji. I on sobie tak popracował chwilę, zdjęcia się wyeksportowały i koniec. Jeżeli go się włączy w tryb automatyczny, to w tym momencie eksport był absolutnie cichy, nic się nie działo. W żadnym innym momencie, przy żadnym obciążeniu, nawet przy Mac Whisperze pod pełnym obciążeniem by działał SoC, nic się nie działo, żaden wentylator się nie włączał. Jestem pod wrażeniem, mimo że to jest tak mała konstrukcja, pamiętajmy o tym. Teraz tak, mamy tryb oszczędzania energii, ten tryb low power. W trybie low power sprawdzałem go i jego wydajność w Cinebenchu, robiłem Cinebench takie 10-minutowe, po prostu takie zarzynanie tego SoC. Przy Cinebenchu, jak był w trybie low power, jego wydajność spadła aż o 37%, ale w trybie high power działał na pełnych obrotach, to znaczy nie tak jak wcześniej mówiłem w Lightroomie, nie działał na pełnych obrotach, tak, że miałem wrażenie, że lewituje nad biurkiem, tak mocno szumiał i ten wentylator po prostu chodził na pełnych 100% obrotach, mocno hałasował, mocno irytował, to było za głośno. Ciekawostka. Low power, absolutna cisza, pełne obciążenie wszystkiego, 37% mniejsza wydajność, istotny fakt, ale absolutna cisza. Czyli dla osób, które się pogodzą z mniejszą wydajnością, nie potrzebują mniejszej wydajności, ale potrzebują tą ciszę, na przykład nagrywają audio, jak teraz nagrywam audio, to prawdopodobnie jest dobry kompromis. Ale jest jeszcze tryb automatyczny i to jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz. W trybie automatycznym komputer włączył się tak jak przy Lightroomie na ten pierwszy poziom hałasu.
nawet chyba nie drugi, chyba tak na ten pierwszy poziom, może półtora. I sobie tam kręcił tym swoim wentylatorem. Wydajności stracił chyba 2% plus minus 1 powiedzmy, czyli między 1-3%, więc prawie w ogóle, a był zdecydowanie cichszy. Być może za głośno, żeby nagrywać właśnie na przykład audio, ale do wszystkich innych zadań jak najbardziej. Postaram Wam się teraz zademonstrować, jak hałasują te wentylatory w trybie High Power. Nie wiem, z którego mikrofonu wezmę dźwięk. Jako ciekawostkę jeszcze podpowiem, że nie zauważyłem żadnego thermal throttlingu, czyli nawet jak leciał pod pełnym obciążeniem, w żadnym momencie nie widziałem spadku wydajności, co jest dobrym znakiem, bardzo dobrym znakiem. Zaskakujące, ale bardzo dobry znak.
Wentylator już się włączył na pierwszy poziom, już sobie tam szumi i mniej więcej taki poziom, nie wiem, czy będziecie to słyszeć teraz, mniej więcej taki poziom jej był właśnie przy eksporcie z Lightrooma. Szum delikatny, dosyć basowy, niezbyt irytujący. Po mniej więcej 3 minutach, właściwie w tej chwili na trzeci lub czwarty poziom hałasu już robi się coraz głośniej. Już mamy gdzieś mniej więcej szósty poziom w tej chwili, także teraz 3 minuty minęły.
Dosyć szybko w tej chwili akceleruje ten wentylator. Spodziewam się, że zaraz będziemy przy maksymalnych obrotach. Ja w tej chwili już nawet słyszę, że już <laughs> podniosłem własny głos, żeby przekrzyczeć komputer. To jest poziom głośności, który jest dla mnie już nieakceptowalny. W sensie na co dzień, gdybym pracował, gdybym jakieś rzeczy robił, nie chcę tak głośnego komputera.
To oznacza, że albo bym chciał go gdzieś wyrzucić do innego pomieszczenia, gdzieś z dala ode mnie, żeby go nie słyszeć, albo lepiej. To jest moment, w którym należy <laughs> rozważyć właśnie, że potrzebujemy po prostu coś mocniejszego, Maca Studio albo Maca Pro. Realnie prawdopodobnie Maca Studio, gdzie taki Mac Mini jest już niewystarczający. On da radę wykonać to zadanie, ale za głośno. Ale mamy sekretną broń tutaj. Możemy wejść sobie do górnego paska lub w ustawieniach systemowych możemy to zrobić i z High Power przełączyć się na tryb automatyczny. To jest jeden klik.
Nie minęło 30 sekund, już słyszę, że komputer zaczyna pracować ciszej. Już spokojnie zjechał mniej więcej do piątki z tej dziesiątki. No i w tej chwili jest mniej więcej koło dwójki, myślę. Możemy go teraz przełączyć w tryb absolutnie low powerowy i niestety przy trybie automatycznym znika ikonka, więc musimy wtedy wejść do ustawień systemowych. Przejdziemy sobie do zakładki Energia i w energii właśnie możemy sobie przełączyć na tryb low power. I teraz nam już spada wydajność SoC, przynajmniej w tym teście. Podejrzewam, że nawet w trybie low power w rzeczywistych zadaniach nie zobaczycie różnicy. Ja w benchmarkach nie widziałem żadnej, czyli nieważne w którym trybie byłem, wyniki miałem te same. To jest bardzo istotne. I teraz już prawie jeszcze ledwo go słyszę, już jest jedynka na skali, może pół nawet. Zaraz będzie całkowicie cichy. To jest niewiarygodne. To jest coś, czym możemy sobie bardzo łatwo pomóc.
Już jest taki bardzo delikatny szum, jakby już jest cisza, już nie słyszę. Poniżej mojego progu. Super, to jest rewelacja. Możliwość przełączania tego w ten sposób jest absolutnie niewiarygodne i nie spodziewałem się, że to będzie w tym komputerze aż taką różnicę robiło. Dodam, że w trybie automatycznym we wszystkich benchmarkach był cichy, w high power był tylko raz się włączył przy eksporcie z Lightrooma. Przy wszystkim innym był cichy, łącznie z MacWhisperem. MacWhisper i Lightroom to są jedyne rzeczy, które rozkręcają delikatnie wentylatory w M1 Pro, w MacBooku Pro, co prawda tam jest inny system chłodzenia oczywiście, ale to nawet MacWhisper nie dotyka tutaj komputera, w sensie nie zmusza wentylatora do kręcenia się szybciej, więc muszę powiedzieć, że znakomity, znakomity wynik. Ta sekcja z tym wentylatorem to był absolutny hardcore. Na co dzień się prawdopodobnie w ogóle z tym nie spotkacie. Chcę to podkreślić wyraźnie, bo część osób się będzie tym bardzo przejmowała. Jeżeli rzeczywiście w pełni zarzynacie procesor i GPU, to być może macie się tym przejmować. Wtedy warto pomyśleć o Macu Studio, żeby było ciszej. Jeżeli wam hałas nie przeszkadza, to oczywiście ten komputer zda swoje zadanie. Tym bardziej w trybie high power po prostu włącza wentylatory, najważniejsze schłodzić procesor, a hałas nie ma znaczenia. W trybie automatycznym jest jednak ten taki kompromis, że wentylatory będzie słychać, ale są bardzo cicho. Nie są irytujące. To jest bardzo fajne. Ja bym w automacie na co dzień pracował, nawet kosztem paru minut czy paru procent wydajności. Tych dwóch, trzech u mnie zmierzonych, czasami jeden tam zależy przy czym, więc to jest żadna różnica, to może być równie dobrze błąd pomiarowy. Finalnie więc podejrzewam, że to będzie bardzo fajny sposób przez Apple'a na rozróżnienie tych dwóch konstrukcji, gdzie Mac Mini w tej chwili będzie właśnie bardziej kompaktowy, mniejszy, bardzo wydajny, ale potencjalnie głośniejszy, a Mac Studio będzie większą konstrukcją. Spodziewamy się w przyszłym roku Mac Studio i ja się dalej spodziewam dużej konstrukcji, takiej jak mieliśmy, bez zmian, z bardzo wydajnym układem chłodzenia, który nigdy się nie włącza, nigdy nie hałasuje i oferujący maksymalną wydajność. Więc podejrzewam, że to będzie ten komputer dla najbardziej wymagających, ale nie ujmujmy tutaj Macu Mini z M4, szczególnie z M4 Pro. Nie testowałem M4. Tam jest inna konfiguracja rdzeni. Tam mamy 4 wydajnościowe rdzenie plus 6 energooszczędnych. Tutaj jest jedna konfiguracja 8 plus 4 na 12 albo 10 plus 4 na 14, więc zupełnie inna ten komputer. Potencjalnie tutaj wydajność jest dużo wyższa w M1 Pro i dla niektórych będzie warto dopłacić tą różnicę. Tymczasem mamy w tej chwili próg wejścia do macOS absolutnie niesamowity. 3000 zł, potencjalnie jeszcze zniżka edukacyjna. Ewentualnie jak chcecie poszaleć, mieć M1 Pro i mieć naprawdę dużą wydajność, no to macie w tym momencie próg 7,5 tysiąca złotych, żeby mieć M1 Pro 24 GB RAMu i 512. Super sprzęt. Teraz tak, pamiętajcie, wyposażcie się w SSD takie, ile potrzebujecie razy dwa, czyli jak przewidujecie, że potrzebujecie 1 tera na swoje rzeczy, weźcie 2 tera. Potrzebujecie mieć zapas, cache, różne rzeczy. Ja mam w swoim 4-terówkę, niby zajmuje 2 terabajty miejsca, a regularnie mam tylko 800 wolnego, bo pracuję nad jakimś większym projektem i się to rozrasta, szczególnie jak pracujecie z wideo czy z dużymi zdjęciami, tego miejsca zaczyna bardzo szybko brakować. Zewnętrzne SSD, owszem, Jedna uwaga tylko, ograniczacie się w wydajności. Zewnętrzny SSD zawsze będzie wolniejszy od tego wewnętrznego, nawet na Thunderbolt 5, jak sobie kupicie w tej chwili OWC wypuszcza Envoy nowego, to nawet jeżeli pójdziecie w tym kierunku, to będzie to potencjalnie wolniejsze rozwiązanie niż wewnętrzne. Być może niewiele, ale przy niektórych zastosowaniach może być to na tyle wolne, że będziecie ograniczali sobie wydajność komputera. Komputer potrafił więcej, ale przez SSD jest ograniczony, więc raczej patrzyłbym na to, żeby wykorzystywać SSD wewnętrzny do pracy i SSD zewnętrzne lub dyski twarde lub cokolwiek tam chcecie, jakieś NASy, DASy i tak dalej, jako magazyn. Ale miejcie w komputerze na tyle dużo miejsca na SSD, żeby móc pracować na wewnętrznym SSD, żeby nie musieć polegać na zewnętrznych nośnikach pamięci. To wam potencjalnie usprawni trochę wydajność. Być może ta różnica się zatrze, też będzie zależało, co robicie dokładnie. Oczywiście prawdopodobnie wiecie, jakie macie wymagania, wiecie, co chcecie i tak dalej. Ale jeśli teraz tak, na koniec jeszcze, jeśli miałbym coś polecić, 99% z nas wystarczy M4, bazowy nawet 16 GB i tylko rozszerzcie sobie SSD 256, jeżeli nie robicie za dużo, to to będzie ok. Do zdjęć być może wystarczy, raczej bym szukał tutaj 512. Jeżeli chcecie trochę więcej tego mieć, jeżeli chcecie jeszcze magazyn swoich zdjęć trzymać na SSD-ku, to być może potrzebujecie terówkę. Ponownie, nie wiem, ile macie zdjęć. Jeżeli zaczynacie bawić się w wideo, to raczej już bym myślał o 1 terabajcie minimum. Zależy, w czym pracujecie, ale podejrzewam, że jest to przynajmniej 4K. Myślę, że 1 terabajt to jest minimum. Szczególnie jeśli zaczniecie się bawić w ProResa, to już jest bardzo szybko, jeden projekt będzie rósł do kilkuset gigabajtów. Osoby bardziej wymagające M4 Pro, jak najbardziej. Tutaj będziecie mieli zapas, duży, duży, duży zapas. To jest komputer, który będzie naprawdę imponujący przez najbliższych, myślę, 4-5 lat w ogóle nie odczujecie, że czegokolwiek wam brakuje. W standardzie jest 24 GB RAMu, więc trochę więcej. Możecie sobie rozszerzyć, jeżeli chcecie się bardziej zabezpieczyć, to oczywiście tutaj zgodnie z potrzebą. Podejrzewam, że jak już wybieracie M4 Pro, to wiecie, co szukacie. Natomiast, szanowni Państwo, jak macie jakiekolwiek pytania, ten komputer jeszcze chwilę u mnie będzie. Jak macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentarzy. Od siebie jeszcze podpowiem, że próbowałem trochę na nim grać, jest ok, gry na Maca, te, które znalazłem, są beznadziejne. Jeżeli chcecie, żebym jakąś grę sprawdził, konkretnie jakąś grę sprawdził, zostawcie mi tytuł tej gry i jeden warunek, musi być w Mac App Store. Nie będę instalował i kupował zewnętrznych gier spoza Mac App Store, także coś, co jest w Mac App Store, chętnie sprawdzę. I jeśli jakiekolwiek inne pytania macie, zapraszam do komentarzy. Dziękuję bardzo za towarzystwo, dziękuję bardzo za lajki, dziękuję za suby. Do zobaczenia. Wkrótce spotkamy się na MacBooku Pro i być może na iMacu również. See you.